Cześć, witajcie w drugim odcinku Minecrafta Matix na Super Wyspie mówi. Dzisiaj przygotujemy się do nawalenia na Ender Dragona. Bo stwierdziłem, że zaczniemy tą serię z takim wybuchem wow, że już na początku jakaś wielka walka. A Ender Dragon jakoś mi tak pasował. To chodźmy. Tylko zabiję zombiego. Sekundę. O, ile można. Jolo, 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 ile ich? Joj, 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 joj. O, jeszcze jeden. Dobra, już gotowe. Można się pakować. I wychodzimy. Dobra, tu są moje rzeczy, które tak długo oszczędzałem na tą wyprawę. Pakujemy się. Wszystko oddajemy, bo potem jak umrę, co jest bardzo możliwe, to stracę wszystkie te rzeczy, które dotychczas zdobyłem, a więc wolę je odłożyć. Wszystkie w sumie rzeczy odłożę oprócz Ender Pereł, bo one mi się przydadzą bez dwóch zdań. Dobra. To co ja tu mam? No portal, fajnie. Ender perły, dirta, łuk, złote jabłka, prawie całą zbrojkę i wiele, wiele eliksirków, jedzenie i dużo strzał, które się pewnie też przydadzą. Choć... A, sekundę, jeszcze zbroja. No przecież. No. O, w ogóle mam nowego skina, Power Rangera, bo ostatnio dodali do Minecrafta. A więc naprawdę fajne są te skiny. Niestety są tylko dwa za darmo, ale zawsze coś. No, dobra, jeszcze tylko resztę zbroi i już będziemy mogli wyruszać. O.
Co jest? Dobra, sekundę. Już wchodzę. Czemu tamte drzwi są otwarte? Nie wiem, dziwne. Ale trudno się mówi. Nie chcę ich się teraz zamykać. Może tu mam jakąś zbroję. Nie wiem, nie pamiętam. O Jezu, co jest? Co jest? Nic nie robię, a sam się ruszam. O. Co jest? O dobra. Idzie. Dobra, wchodzimy. Czy ja tu może mam jakieś fajne rzeczy? O, chyba niezbyt. W ogóle co ja mam? A, jeszcze tylko nóżek mi brakuje. I tych budków. O Jezu, gdzie ja mógłbym jakieś znaleźć? Może w samolocie? Błagam, żeby tam były, bo nie chce mi się łazić. Ciągle. Mam wagonik? Nie, nie mam wagonika. No to idziemy. Dobra, nie chce mi się tyle czekać. O, lepiej. Mięso. Smacznego, Mati. Nie, dobra. Dobra. Witajcie, pieski. Ludzie. Błagam. No czemu to... Gdzie ja mam jakąś zbrojkę diamentową? No serio, ja się pytam. Mogłam sobie też przygotować w tym statku. Ale ze mnie dureń. No trudno się już mówi. Och, dużo czasu na to tracę. Na przygotowanie. No ale w sumie ten odcinek bardziej chcę poświęcić na przygotowania, a nie na walkę. Bo kolejny o niej będzie. O niej będzie. I wtedy się zacznie zabawa. No. Gdzie jakieś diamenty ja mam czy coś? Pomyśl, Mati.
Zero pomysłów. Nie wiem, w tym zombiaku może? Dobra, załóżmy, że może to są. Dzień dobry, mój piesku. Ale nie, też nie ma, genialnie. Jestem bardzo zachwycony. Tu może... No nie, no jak tak można? Zastanawiam się trochę bardziej, czy nie pójść tam bez tej już zbroi. Albo sobie wziąć jakąś metalową lub złotą. Tutaj pewnie też zero. Dobra. Tutaj? Błagam, błagam. Kupa. Ile można? Błagam, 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 błagam. Zbrojka. Jest. Jest. Nie. Dobra, teraz sobie ją może trochę ulepszymy. Na wyższe levele. Ale sporo wydam na tą wyprawę. Takiej szansy może nie być drugiej. Bo drugiego takiego zestawu już nie będę poświęcał. Mam tu jakieś ulepszenie? O, fajnie, mam jedno, mam drugie. Oho, i na tym się skończyło. No okej, dwa też mogą być. Tu nie mam, nie. No to kowadło. A nie, nie kowadło. Tak, kowadło. Albo nie. Zróbmy sobie enchant table. Zdejmę sobie to i to. I zrobimy tak, to. Spoko, no to jak coś, to pójdę bez ulepszenia. To najwięcej bym na to wydała, więc po co? Dobra, spadłamy. O nie, łódki zapomniałem. O, jaki ja jestem dzisiaj nieogarnięty. No, na poważnie. Ilu rzeczy ja już dzisiaj zapomniałem. Gdzie ja mam zbrojkę i łódki. O, tylko łódkę będę gdzieś musiał zostawić przed pójściem tam do kresu. Jej, już się nie mogę doczekać, dosłownie. Pewnie mnie zabiją, bo ja zwykle w kresie za długo nie żyję, ale będzie przynajmniej zabawa. Dobra, jestem.
Dobra. Idziemy. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś tu wrócę w tym wcieleniu. A to tu, no ja na to liczę. Chociaż obawiam się, że tak raczej nie będzie. Ale jak coś, to trudno się mówi. Gdzie by sobie zrobić to? O, kurczę, nie ma żadnego fajnego miejsca. O, tutaj, na tym polu. Będzie idealnie. Raz, dwa, trzy. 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 Trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. I trzy. Skaczemy czy nie skaczemy? Wszystko mam. Wszystko mam. A, nie mogę się doczekać. Nara. Dobra. Jesteśmy. Już. Już. I oto jestem, Ender Dragonie. Pewnie na mnie czekałeś. Wow, sporo tych Endermanów. Spadłaj, spadłaj. Spadłaj. Wow, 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 wow. Ja nie mogę. Co wy do mnie macie? Ludzie, porozmawiajmy, na spokojnie. Na spokojnie, pogadajmy. Pogadajmy, ludzie. Na spokojnie, jak ludzie, jak ludzie. O! Mati, dałeś się zabić Endermanom, brawo. Jestem żałosny. Głupi, jestem wielką porażką i tak dalej, i tak dalej. Chyba każdy wie, o co mi chodzi. Jestem na siebie wkurzony jak na nie wiem co. Super. Chyba nie jestem jeszcze gotowy. Trzeba przyznać. Na przyszłość przemyślę to. Ale dopóki nie pokonam tych Endermanów, nie uda mi się tam z Ender Dragonem powalczyć. Zresztą, czemu one mnie od razu zaatakowały? Czy ja im coś zrobiłem? No chyba nie. Nie rozumiem. Jeśli ktoś mi będzie mógł napisać w komentarzach, czemu nie zaatakowały, to bym był bardzo, bardzo, bardzo wdzięczny.